Żywy Płomień, przekaz numer 1098. Warszawa Jelonki, 25 czerwca 2021 roku, godzina 19:56. Jezus Chrystus. Jam jest Jezus Chrystus, Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, tak bardzo niezmiernie mocno was kocham, tak bardzo mocno was miłuję. Pozwól, drogie dziecię, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli na tym błogosławionym miejscu. Nie bój się, ani niczym się nie zniechęcaj, bo jestem z tobą, pomimo twoich licznych wad i ułomności oraz słabości. Nie martw się, biedny człowiecze, bo jestem z tobą i z miłością mojego świętego serca tobie pomagam. Zechciej przybliżyć się do mnie i duchowo przytulić i poczuć bicie mojego świętego serca. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości i miłosierdzia, lecz również jestem Bogiem ze wszech miar sprawiedliwym. Z woli Ojca Niebieskiego i woli Ducha Świętego jestem tym, który wszystko osądza sprawiedliwie. Jeżeli ktoś widzi tylko mnie, to przez moją świętą osobę widzi też osobę Boga Ojca i Boga Ducha Świętego. Każda osoba Boża jest po trzykroć święta, sprawiedliwa i miłosierna. Nie istnieje siła, ani moc, która mogłaby cokolwiek zmienić siłą w Trójcy Świętej. Nie istnieje siła, która mogłaby pokonać którąkolwiek osobę Bożą. Jak wiecie już, Trójca Święta trwa nieustannie, bez przerwy w miłosnej unii Trójcy Świętej. Unia miłości jest to najwyższy stopień, w którym funkcjonuje. Istnieje Trójca Święta. Jest to najwyższy, a zarazem bezpieczny stopień miłości Bożej, w którym istnieje wszystko, co jest stworzone. Jest możliwy dla Trójcy Świętej jeszcze wyższy stopień nasycenia Bożą miłością, ale jednak nie stosuje tego w praktyce, bo siła Bożej miłości stosowana w tak wielkim stopniu mogłaby sobą wszystko unicestwić, a na to nie może pozwolić Boża sprawiedliwość. Zachęcam was wszystkich do modlitwy nowenną do Bożej miłości. Jest to modlitwa, która pozwala proszącemu dla siebie i dla innych o Bożą miłość, wzmocnić jej działanie na was, a zwłaszcza na tych, za kogo prosicie. Pełnię odczuwania Bożej miłości w bezpiecznej dla was dawce będzie miał każdy dopiero w niebie. Zalecam także stosowanie w praktyce modlitw nowenny do Bożej Sprawiedliwości. Jest to modlitwa o potężnej mocy sprawczej. Nie istnieje siła, ani nikt, na kogo nie działa Boża Sprawiedliwość. Przypominam również o istnieniu innych nowen, które otrzymał Żywy Płomień, na czele z tymi ostatnimi, czyli nowenny do trzech Bożych Serc. Serca Trójcy Świętej kochają każdego z was, lecz mało kto chce powierzyć siebie samych opiece i obronie trzech Bożych Serc.
Każde Boże serce, każdej osoby Bożej pełne jest Bożej miłości do was i chce, aby każde stworzenie ukochało, uwielbiło trzy Boże serca i nie bało się prosić tych trzech Bożych serc o niezbędne łaski i dary, które przez nie będą wszystkim ludziom udzielone. Trójca Święta dawniej pozwoliła ci, żywy płomieniu, ujrzeć, jak od środka wyglądają trzy Boże serca. Nie dała ci Trójca Święta żadnych uczuć i odczuć, bo wewnątrz serc Trójcy Świętej tętni największa Boża miłość, a nadmiar jej mógłby ciebie unicestwić, a na to nie może pozwolić Boża sprawiedliwość. Cieszy me serce wasza gorliwość, cieszą mnie wasze modlitwy, chcę jednak, aby każdy z was na co dzień żył Bogiem. Zapraszajcie Trójcę Świętą do każdej, nawet najmniejszej czynności, chcę być przy każdym waszym zajęciu, pracy, nauce, a także w waszym wypoczynku. Zechciejcie dbać o właściwy poziom swojego słownictwa, aby nie kalało was słowem wulgarnym, dwuznacznym, albo zbyt rubasznym. Zechciejcie oczyścić swoje myśli, by zawsze prowadziły was ku Trójcy Świętej, zawsze w dobrym, właściwym kierunku. Chcę, abyście zaczynali i kończyli każdy swój dzień modlitwą, aby Trójca Święta mogła nieustannie wam błogosławić, wypełniać was sobą, każdy cały wasz dzień, każdą sekundę, każdą chwilę waszego życia i działania. Tak samo rano i wieczorem zechciejcie zanurzać w mojej świętej, drogocennej krwi wszystko i wszystkich. Praktyka ta ma bardzo silną moc nad upadłymi aniołami. Zechciejcie żyć prawdą i miłością, cierpliwością i wyrozumiałością. Nigdy nie gośćcie upadłych aniołów, aby ich obecność nie przeniknęła do waszych serc i dusz, abyście nie wykonywali nigdy tego, co wam proponują każdego dnia. Zechciejcie żyć nieustannie Bożą obecnością, bo to utrudnia demonom dostęp do was. Będąc samotni, sami stajecie się łatwym łupem dla złego ducha. Ja pragnę na siebie wziąć jego złość, jego zemstę, by zniwelować skutki jego ataku na was, lecz niestety, muszę mieć waszą zgodę, aby pokonać barierę waszej wolnej woli. Jedynie wasza wolna wola stoi na przeszkodzie mojemu swobodnemu w was i poprzez was działaniu. Nie jest zbyt łatwo żyć przeciętnemu człowiekowi w tym czasie, gdy mało kto rozpoznaje rodzaj i wszelkie działanie złego ducha. Nie poznając ich działania, nie wszczynacie alarmu, nie bronicie się, ulegacie obecności złego ducha. Demony nie są i nigdy nie były waszymi przyjaciółmi. Mają one w nienawiści i głębokiej pogardzie każdego człowieka. Wszelka wasza modlitwa działa odpychająco i porażająco na każdego złego ducha.
Najmocniejszą w swoim działaniu modlitwą jest msza święta, po niej w mocy jest droga krzyżowa i różaniec święty oraz koronka do Bożego Miłosierdzia. Inne modlitwy są o wiele mniej skuteczne, o wiele mniejszą mają moc sprawczą. Niedawno doszły nowe nowenny, które dostałeś, żywy płomieniu, one także mają sporą moc nad poskromieniem złych duchów, zwłaszcza nowenna do Bożej Sprawiedliwości. Demony mają dużą moc swojego działania, lecz nie są wszechmocne, wszechmocny jest tylko Bóg. Nadszedł czas realizacji stron Apokalipsy świętego Jana Apostoła. Tylko od was zależy, czy posłuchacie dobrych rad swojego Boga. Nie marudzę, ani nie gderam, ale mówię do was często powtarzając się tylko po to, aby pomóc wam w kroczeniu drogami własnego zbawienia. Gdy nadejdą końcowe prześladowania, każdy, nawet najmniejszy błąd w waszym postępowaniu sprawi, że słudzy syna zatracenia, Antychrysta wydadzą was na śmierć. Wówczas nawet mały wasz błąd karany będzie przez nich waszą śmiercią. Chcę, abyście byli posłuszni Bożemu prowadzeniu w każdej chwili, w każdej sekundzie waszego życia. Zechciejcie skorzystać z natchnień Ducha Świętego, On was poprowadzi tak, jak należy. Ze wszystkich krajów na świecie, tylko Polacy jeszcze chcą się modlić i trwają przy Bogu. Wiarę na wschodzie i na zachodzie podtrzymują przebywający tam Polacy. Ludzie reszty świata wpadli we wtórne pogaństwo. Niebawem Duch Święty oświetli całą ludzkość światłem Bożej Sprawiedliwości. Fakt ten uwolni duszę całej ludzkości z hipnozy i znieczulenia demonicznego. Każdy żywy, żyjący na ziemi człowiek ujrzy całą prawdę o sobie samym, a to spowoduje spory ból waszych dusz. Wydarzenia te, które niebawem nastąpią, zmienią układ sił na ziemi, bo powrócą do wiary ci, którzy dawno nią wzgardzili. Po krótkiej przerwie szatan ponownie uderzy, ale czynić to będzie z dziką furią. Ci, którzy potrafią się modlić i żyć po Bożemu, niechaj uczą modlitwy i właściwego duchowego postępowania tych, którzy się nawrócą. Chcę o wiele więcej postów i modlitwy za duchowieństwo wszystkich szczebli w Polsce. Demony niszczą do szczętu stan kapłański. Polacy, gdziekolwiek jesteście, uczcie innych prawdziwej wiary, a zwłaszcza gorącej modlitwy i prawdziwego, nieudawanego postu. Ci z was, którzy przetrwają czas ciężkich prób, okażą mi wierność pod każdym względem, ci wejdą do nowej ery, ery Ducha Świętego. Ten błogosławiony czas będzie uświęcał sobą każdego człowieka. Wszyscy w bardzo wysokim stopniu będą pełnili wolę Bożą taką, jaka jest w rzeczywistości. Po 3 dniach ciemności, po wyjściu z miejsc ukrycia, rozpoczniecie nowe życie. Czas ten stanie się okresem wielkiej euforii w działaniu i w modlitwie.
W tym czasie Duch Święty będzie oświecał wszystkich, bo każdy ochotnie będzie pełnił wolę Bożą. Wszelkie wynalazki i usprawnienia będą pracowały w zgodzie z Bożą wolą. Usilna praca łask Ducha Świętego spowoduje wzrost działania Bożej miłości do stopnia euforii. W tym czasie znikną grzechy ciężkie, pozostaną jedynie drobne przewinienia, małe niedociągnięcia duszy. Mając odpowiednią wiedzę, wsparci światłem Ducha Świętego wynajdziecie wiele pożytecznych wynalazków i usprawnień. Znikną bloki i blokowiska, a każda rodzina będzie mieszkać w swoim wygodnym i funkcjonalnym domu. Pory roku unormują się, natura także odczuje Boże błogosławieństwo. Lata nie będą zbyt dokuczliwe, zbyt gorące, zimy będą dość łagodne, z niewielkim mrozem. Życie ludzi toczyć się będzie blisko kościołów. W tym czasie każdy, kto przyjdzie przed wystawiony Najświętszy Sakrament, nie będzie widział świętej hostii, lecz mnie. Kto zechce, będzie miał możliwość ze mną porozmawiać tak, jak się rozmawia z najlepszym przyjacielem, tak jak obecnie rozmawiają ze mną Boży prorocy. Zachęcam was teraz, abyście wytrwali do końca, wierząc i ufając. Niczym się nie zniechęcajcie, nie wahajcie się bronić swojej wiary, nawet za cenę własnego życia. Trójca Święta sama będzie was wzmacniać, da wam tyle siły i mocy, że nie zawahacie się pełniąc Bożą wolę, oddać dla Boga swojego nędznego życia. Obecnie najlepszym dla was rozwiązaniem jest wasze dobrowolne oddanie się w Bożą niewolę miłości przez Niepokalaną. Proście Boga o takie dary Boże i łaski, abyście bez jakichkolwiek przeszkód wypełniali na bieżąco wolę Bożą. Nie forsujcie tego, co wam się wydaje, że to jest wolą Bożą, lecz wykonujcie tylko to, co tą wolą Bożą faktycznie jest, a ta różnica czasem wam się bardzo nie podoba. Żywy płomieniu, ufaj mi nieustannie i całkowicie, zawsze pełnij tylko to, czego ja chcę i pragnę od ciebie, resztę pozostaw mojemu świętemu działaniu. Słuchaj uważnie tego, co do ciebie mówi Trójca Święta. Staraj się uważnie realizować drogę Bożą, niech cię nie martwi to, co się dopiero stanie, ani za co będziesz żył i funkcjonował. Ty na bieżąco wypełniaj wolę Bożą, krocz Bożymi ścieżkami, resztę pozostaw mojemu świętemu działaniu. Przyjmuj to wszystko, co niesie ze sobą życie spokojnie i nie zapominaj przedstawiać wszystkiego Trójcy Świętej, każdego detalu, każdej drobnostki, stań się od Boga całkowicie uzależniony. Wykonuj Boży plan najlepiej jak umiesz i potrafisz. Dbaj nieustannie o czystość swojej duszy, sumienia, bo każdy najmniejszy brud grzechowy jest dla Trójcy Świętej poważną przeszkodą. Wyposażyłem Ciebie w specjalne dary i łaski Boże, korzystaj z nich, aby pozostać przed Bogiem czystym, wręcz kryształowym. Ułóż z moją i mojej mamy pomocą plan działania, plan czynności, plan rzeczy do wykonania.
Nie działaj zbyt chaotycznie, bo stan ten pochodzi z inspiracji demona. Trójca Święta ofiaruje ci to, co będzie ci niezbędnie konieczne, ale ty masz zdać się na wolę Bożą i realizuj jej każdy, najmniejszy nawet detal. Nie zdołasz pomóc wszystkim we wszystkim. Duch Święty da tobie natchnienie, światło, pokazując, jak możesz rozwiązać problem. Czasem potrzeba, aby ktoś się wysilił, realizował otrzymane wskazówki w cierpliwości, a jej właśnie brakuje większości ludzi. Wiele osób odziedziczyło po przodkach przekleństwo demoniczne, tym pomoże jedynie wytrwała modlitwa oraz pomoc egzorcysty. Są tacy, którzy myślą, że mają kłopoty z demonami, podczas gdy de facto mają chorobę umysłową. Dam poznać tobie, jaka jest diagnoza, tym przyniesie ulgę stosowanie niektórych ziół i suplementów. Nie zdołasz pomóc wszystkim, bądź świadomy, że obecnie twoim głównym zadaniem w tym czasie jest spisywanie słów nieba, tego co przekazuje Trójca Święta i moja święta, kochana mama. W swoim czasie po tym, jak odbędzie się nad ludźmi sąd Bożej Sprawiedliwości, Trójca Święta da ci możliwość merytorycznej weryfikacji podanych ci słów z nieba. Teraz pisz i działaj. Powierzaj Bożej opiece każdą osobę, która prosi cię o modlitwę, tak jak to czynisz do tej pory. Swoją modlitwę oraz wszelkie ofiary oddawaj do Bożego skarbca, a wszystko, co w nim jest umieszczone, dawane będzie każdemu, kto cię o twoją modlitwę poprosi. Dbaj o swoją świętość i czystość. Trójca Święta pomoże ci, ale i ty musisz pokazać Bogu swój niemały trud i wysiłek. Oducz się mówić do Boga głosem, bo to, co mówisz, słyszy szatan i psuje szyki. Mów do Boga swoim umysłem, swoją duszą, to wystarczy, Bóg cię z pewnością usłyszy. Unikaj wszystkiego, co złe i do zła prowadzi, zechciej pomyśleć, zanim coś zrobisz, byś mógł uniknąć niechcianych negatywnych konsekwencji. Nie wypowiadaj tego, co ci ślina na język przyniesie, nie każdemu możesz wszystko powiedzieć. Naucz się dyskrecji, filtruj wszystkie informacje, które dalej przekazujesz. Bardziej słuchaj natchnień, które otrzymujesz od Ducha Świętego, a to wystarczy. Szykuję ci wiele miłych i bardzo miłych niespodzianek, także tych duchowych. Trwaj wiernie przy mnie, czyni na bieżąco wszystko to, co chcę, a nagroda będzie ze wszech miar wielka. W swoim czasie zrealizuję ci niektóre z twoich marzeń. Zawsze zawierzaj mi wszystko do końca, kochaj mnie jak najmocniej jesteś w stanie, a ja ci za to będę nieustannie błogosławił. Kochane, słodkie dzieci światłości, miłe mojemu świętemu sercu, kocham was niezmiernie i pragnę od was waszej całej, lecz czystej miłości, cierpliwości, a nade wszystko waszej wyrozumiałości i zaangażowania.
Kto może i zdoła, niechaj cały się oddaje w niewolę miłości Trójcy Świętej. Wołam i proszę o to, by opamiętały się, nawróciły wasze serca, abyście zmienili swoje postępowanie, lecz czy doczekam się waszej odpowiedzi? Nadszedł czas, kiedy niewielu z was może liczyć na swoich kapłanów i biskupów, bo większość z nich poszła za ojcem kłamstwa, za szatanem. Korzystajcie z modlitwy, z mszy świętej, z adoracji dopóki możecie i zdołacie, bo większość krajów na wschodzie i zachodzie nie ma już tej możliwości. Kto może, niech podejmie post milczenia, niech milczą usta, niech milczą myśli, używajcie ich tylko tyle, co niezbędne, konieczne. Chcę, abyście przez to nauczyli się wyciszenia wewnętrznego, to jest tak bardzo ważne. Składajcie w moje dłonie to, co zdołacie, to, co możecie. Każdy wasz dar jest bardzo cenny i ma swoją wielką wartość. Niczego nie bagatelizujcie, wszystko jest ważne. Trwajcie przy mnie w pokoju. Zawsze ufajcie mi do końca i starajcie się pełnić Bożą, a nie swoją wolę. Na dalsze życie i podjęcie właściwych decyzji, wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie mocno i chcę, abyście mi do końca zaufały, tak bezgranicznie, nie raniły mojego świętego serca. Czy stać jest was na to? Czy stać jest was na to, abyście zechcieli być zbawieni? Przemieniajcie się sukcesywnie sami, jak również wszystkich wokoło. Mi tak bardzo mocno zależy na waszym zbawieniu. Powierzcie mi i mojej świętej, kochanej mamie całe swoje życie i mienie, czy stać jest was na taki gest? Chcę was zbawić, lecz czy mi na to pozwolicie? Ja jednak was wszystkich bardzo mocno ukochałem, pomimo waszych wad i ułomności, tak aż do szaleństwa krzyża. Kto z was zechce szerzyć kult trzech Bożych Serc? Kto zechce z was uwielbiać Boże Serca? Za waszą wielką hojność, nagrodzimy was naszą hojnością, taką bez jakichkolwiek granic. Czekam na was i waszą miłość. Jezus.